Wsłuchajmy się teraz w Słowo Boże, kierowane do nas w orędziach na czasy ostateczne, które właśnie nadeszły, a zebrane w książce pod tytułem Kompendium z orędzi na czasy ostateczne, które właśnie nadeszły, tom pierwszy. Ale wcześniej wznieśmy modlitwę do Ducha Świętego o światło i prowadzenie prostą drogą do prawdy. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Amen. Kompendium z orędzi na czasy ostateczne, które właśnie nadeszły, tom pierwszy, rozdział czwarty, Cierpienie Boga. Punkt pod tytułem Bóg Ojciec płacze. Strona siedemdziesiąta szósta. A oto słowa Boga Ojca skierowane do nas dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Widzisz, tak dobrze jest kochać Boga, bo kochając mnie doskonałość, człowiek nigdy nie zostanie odrzucony i zraniony. Ja zawsze daję człowiekowi więcej, niż on mi ofiarowuje. Dzieci, mnie pragniecie, choćbyście szukały miłości po całym świecie, miłości doskonałej, wiedzcie, że to mnie szukacie i mnie jednego pragniecie. Oby nie było za późno, kiedy przekonacie się o tym.
Człowiek zaspokaja się teraz małym odłamkiem tego, co jest w stanie przyjąć i odczuwać. Licząc tylko na człowieka i kochając człowieka, kochacie miłością ludzką, niedoskonałą, niestałą. Tylko ja kocham niezmiennie i zawsze. Tylko ja nigdy cię nie potępiam i zawsze pełen jestem tęsknoty i czułości, patrząc na ciebie. Moje dziecko, gdyby człowiek zrozumiał, chciał dojrzeć, co odrzuca, nie bałby się przyjść do mnie. Nie chcą mnie. Wszystko mają zaplanowane. Także moja obecność jako Stwórcy i Ojca jest im niewygodna. Jak stworzenie może tak bardzo pogardzać Stworzycielem? Jak oni mogą tak bardzo mnie nie chcieć? Przecież ja wam wszystko dałem. Syna mojego za was wydałem. Czegóż jeszcze chcecie? Nie pozwolę wam żyć jak zwierzętom. Dzieci moje, tego pragniecie, żyć jak one? Beztrosko? Nie będzie wasze życie beztroskim, kiedy odrzucicie moje prawo i moją sprawiedliwość. Ja jestem mądrością. Ja wiem, jakich was uczyniłem i jakimi jesteście. I powiadam wam, że żyjąc jak zwierzęta, wytracicie się powoli. Wyniszczycie swoje dusze i doprowadzicie do coraz okropniejszych anomalii, co już się dzieje. Powiadam wam, dzieci moje, nie jesteście beze mnie zdane na siebie i na swoje prawa, ale jesteście zdane na szatana i jego bezprawie. On was nie opuści. Nie ma zjawiska bezkrólewia na tym świecie, bo jeśli ja nie rządzę, rządzi szatan. Przypatrzcie się na domy wasze. Kto rządzi w domach, z których mnie wyrzucają? Są domy, gdzie czczony jestem po kryjomu i prześladowane są moje dzieci przez swoich najbliższych. Ukochane dzieci, nie pozostawię was na jego pastwę i dlatego wciąż wołam do was z miłością. Nie opuszczę was i póki mogę jeszcze wołać, wołam. Póki serce moje nie pęknie, dzieci, z bólu przez was zadanego, wołam.
Kiedy to serce Boże pęknie, na nic będą wasze błagania, bo nie okażę wam już mojego miłosierdzia, którym teraz jestem. Wiele wycierpiałem przez te wszystkie lata, kiedyście mnie prześladowali. Mnie, waszego dobroczyńcę i wybawcę. Moje dzieci, jak Bóg ukochał człowieka. Przez te wszystkie wieki wołałem do was, nawróćcie się, bo ja powrócę, aby osądzić mój lud. Ale wy nie słuchacie. Teraz, kiedy moje nadejście jest już tak bliskie, patrzę na was i widzę, jak spoganieni jesteście, jak przeczebione jest moje stado. Ile mi was szatan powyrywał. Wielu z was nie uratuje się już. Za głęboko weszliście we współpracę ze złym duchem, aby otrzymać moją łaskę. Nie, abym jej wam nie dał. Daję wam dzieci do końca, ale wasze oczy i uszy pełne są już jego naleciałości, jego mułu. Nie przejrzycie, nie posłyszycie. Skamieniałe serca, zatracone dusze. Boli mnie ten widok. Tyle was cierpiałem na nic. Nie poprawiłeś się, mój ludu. Nie poprawiłeś się. Odeszliście ode mnie jeszcze dalej niż ojcowie wasi. Zostałem sam z nieliczną tylko garstką prześladowanych. Moi nieliczni, wytrwajcie. Widzę czyny wasze. Nie trwóżcie się, bo ja was widzę, owce moje policzone. Znam was, znam wasze czyny. Przyjdę i zbiorę was jak żniwo moje. Ale teraz trwajcie jeszcze. Dla tych braci waszych, których serca nie są jeszcze z kamienia. Tych możecie jeszcze wyrwać z paszczy złego. Módlcie się i pokutujcie za nich. Ofiarujcie się za grzeszników, za niedowiarków i za pozbawionych łaski odczuwania moich znaków. Ja do was mówię cały czas, wy jednak głusi jesteście.
Moje dzieci wierne, kocham was ogromnie. Nie traćcie nadziei. Ja znam wasze dramaty. Wiem, jak opuszczeni jesteście, ale kiedy przyjdę do was, razem będziemy świętować i nie będzie wśród nas nikogo, kto by mi chwały nie śpiewał, a i między wami będzie wesołość i radość wielka. Wszystko już postanowiłem. Módlcie się za grzeszników, a uświęcę was. Ratujcie mi moje dzieci. Każdy, kto mi zbawienie dla chociaż jednej duszy wymodli, jest mi umiłowanym dzieckiem i tego ja szczególnie ukocham, bo pomaga mi w moim dziele zbawienia. Wszystkich was odkupiłem, a teraz wy pomóżcie mi, aby ta łaska mogła spłynąć na jak największą ilość moich dzieci. Módl się codziennie za te dusze, co do piekła idą, żeby jeszcze i te mi ratować. Dziecko moje, wiesz, jak jestem dobry, ale ile mam was prosić? Jeśli oni nie wierzą we mnie, jak uwierzą, że jestem dobry? Dzieci moje, jak dałyście się uwieść? Usłysz płacz Boga, dziecko. Poczuj gorzki płacz Boga nad tym światem. Jak cierpię, patrząc na was, niewdzięcznicy. Jak tęsknię za wami, kiedy do mnie wrócicie. Ileż mam czekać? Czy muszę spuszczać na was takie kary? Nie chcę patrzeć na wasze cierpienie. Nie chcę krzywdy niewinnych. Ale czyja krew obmyje winy tego pokolenia? Dzieci, wróćcie do mnie. Wróćcie do mnie jeszcze. Przebaczę wam wszystko i nie wspomnę więcej, jak żeście mnie ranili. Ja, Bóg, zapomnę wam wszystko. Tylko chodźcie do mnie, póki czas. Uratujcie się. I kolejne słowa Boga Ojca w tym punkcie skierowane do nas dwudziestego maja dwa tysiące dziesiątego roku.
Widzisz, jak daleko odszedł ode mnie świat i jak dalece wypychają mnie ze swoich dusz. Cóż mogę ja, ten, który oddał za nich życie, cóż więcej mogę im dać? Ja, Bóg miłosierny, ukochałem człowieka tak bardzo, że oddałem mojego Syna własnego jako ofiarę przebłagalną za was. Oddałem go za was wszystkich, którzy wyczekacie się mnie, którzy tępicie wszelki ślad mojej obecności wśród was. Krwawi moje serce. Jestem Bogiem pełnym miłości. Jestem Bogiem, który nie zna gniewu, aż jego miłosierne serce pęknie z bólu. Dzieci, gdzie wy się pochowacie? Jak straszne są kary, którymi was dotknę. Cóż mam na świecie prócz was, moje wierne owce? Tylko wy mi pozostaliście, którzy wołacie do mnie, prosząc o moje miłosierdzie. Proś, dziecko, wołaj do mnie, błagaj za nimi, a uratujesz wiele dusz. Wiedz, dziecko, że nie ma modlitwy, której bym nie wysłuchał, a najmilsze są mi wasze prośby za waszych braci, kiedy okazujecie im miłość, a i mnie, bo kochając ich, mnie miłujecie, bowiem moje serce rozdziera się za każdą duszą strąconą w wieczny ogień. Mój syn błaga za wami w każdej mszy świętej. On cierpi i błaga za wami nieustannie. Ile jeszcze mam znosić jego cierpienia? Ile ojciec może patrzeć na taką niewdzięczność? Dziecko, pojmij, jak wielki jest mój gniew na tych, za których on tak niewinnie cierpi i którzy okazują mu tak ogromną niewdzięczność. Wielki jest dziś gniew mój na to pokolenie, ale wielkie też miłosierdzie wobec Twojego błagania. Zobaczyłaś dziś oblicze zagniewanego Stworzyciela. Widziałaś gorycz zranionego Boga. Szatan chce, abym uderzył mój lud teraz, zanim moja łaska zdąży napełnić te dusze.
Ja dam im jeszcze czas, ale choć nie mają go wiele, ale ja jeszcze wstrzymam moją sprawiedliwość do czasu, aż moja łaska zapełni ten świat. Wtedy zobaczycie mój gniew i ci, co odrzucili moją miłość, poznają moją sprawiedliwość i zapanuje na świecie chaos i poznają moją potęgę ci, co drwią ze mnie w moich kościołach. I poznają moją sprawiedliwość ci, co samymi sobie stali się bogami. Ja jestem Pan Bóg Wszechmogący, a moje stworzenia do mnie należą. Jeśli jednak lgną do szatana i nic, a nic, żadna łaska moja, której obfitość jest teraz tak wielka, nie może dotknąć tej duszy, ja tę decyzję uszanuję. Nie zmuszę nikogo, aby mnie kochał. Ja mogę was nauczyć mnie kochać, poprowadzić tych, co nie wiedzą, jak dojść do mnie, ale na kolana, dzieci. Ja nie będę już litował się nad pysznymi. Na kolana, padajcie przede mną, a okażę wam litość w tych ostatnich dniach. Ja jestem Bogiem miłosiernym i pobłażliwym dla tych, którzy mnie i mojego panowania pragną, dla tych, którzy chcą pełnić moją wolę. Wobec tych ja nie okażę mojego gniewu. Ale ileż was jest? Garstko. Proś za światem. Proś, niech otworzy oczy i uszy i posłyszy moje wołanie i zobaczy moje znaki, jakie daję na świadectwo tych przyszłych wydarzeń. Dziecko, to jest czas miłosierdzia. To jest czas łaski obficie wylewanej na was. Ja mam serce pełne miłości i miłość tę na was wszystkich wyleję, zanim wrócę w gniewie i nie będę już pobłażliwy. Mogę sprawić, żeby moja łaska dotknęła każdej duszy. Mogę to sprawić, ale nie mogę sprawić, aby dusza otworzyła się na tę łaskę wbrew jej woli, wbrew jej wolnej woli. Tego nie mogę uczynić, dziecko.
Zanim nadejdę, napełnię jeszcze świat moją łaską tak, aby każdy, kto we mnie wierzy, mógł się zbawić. Będą znaki na niebie i na ziemi, a wy patrzcie uważnie. Posłuchaj, zleję na was ogrom mojego miłosierdzia. Jednak na tych, którzy mimo tego nie usłuchają mojego głosu, gniew będzie jeszcze sroższy. Słowa Pana Jezusa z szesnastego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku. Ja wciąż cierpię i wciąż czekam, że się nawrócicie. Jestem tu sam, sam w moim cierpieniu. Wy nie chcecie cierpieć. Chcecie, żebym ja sam za was cierpiał, a wy chcecie mieć tylko przyjemności. Moje odkupienie nie zostało przez was przyjęte i zrozumiane. Moje odkupienie zostało odrzucone przez całą rzeszę ludzi. Zostałem sam w moim cierpieniu, którego nikt nie rozumie i nie pragnie podzielić ze mną. Powiesz ludziom, że ja kocham cierpienie, bo to cierpienie przyciąga was do mnie. Poprzez to cierpienie wyrywam was szatanowi, moje małe, zagubione owce. Co mam począć z wami? Dlaczego nie słuchacie? Dlaczego nie wierzycie moim słowom? Ja nie jestem Bogiem umarłym, ale żywym, który troszczy się o swoją owczarnię. Ja jestem waszym pasterzem i choć uciekacie ode mnie, ja nie wrócę do Ojca bez was, ale będę się stale za was ofiarowywał. Wy jesteście moimi umiłowanymi uczniami. Słuchajcie głosu mego. Mówię do was nieustannie. Nie starajcie się, dzieci, odgadnąć moich tajemnic, bowiem co ma zostać zakryte, zostanie zakryte. Kiedy przyjdę, zastanę was śpiących.
I słowo Pana Jezusa z szóstego dziesiątego dwa tysiące dziesiątego roku. Wiesz, co czuję każdego dnia od tylu dusz? Jak bardzo jestem odrzucany i pogardzany, a nie pragnę niczego, jak tylko dać wam wszystkim szczęście wieczne. Ranią mnie dusze obojętne, znudzone, mściwe. Jaką boleść cierpi każdego dnia moje serce. Kompendium z orędzi na czasy ostateczne, które właśnie nadeszły, tom pierwszy, rozdział czwarty, Cierpienie Boga. Punkt pod tytułem Bóg samotny w swoich świątyniach. Strona osiemdziesiąta druga. A oto słowa Pana Jezusa skierowane do nas czwartego października dwa tysiące dziesiątego roku. Niech chodzą do swojej parafii, a wszystkie upokorzenia i przykrości z tym związane ofiarują mi w intencji tej parafii. To nie potrwa długo, bo potrzebuję uwielbienia w moim kościele. Kto mnie będzie kochał i uwielbiał, jeśli oni odejdą? Nie myślcie o kapłanach, myślcie o mnie. Ja tam mieszkam. To mój dom. Ja nie przestałem w nim mieszkać, bo zepsuły się obyczaje. Ja wciąż tam jestem, tylko bardziej opuszczony i samotny. Potrzebuję was. Jeśli tak wam ciężko tam wytrzymać przez pół godziny, pomyślcie o mnie. Ja tam pozostaję stale, z tymi kapłanami, którzy powinni mnie adorować, a nie robią tego. Te wszystkie puste serca otaczają mnie zewsząd. Wynagradzajcie mi to opustoszenie. Czekam na was. Nie bójcie się, bo przyjdzie czas, że jeszcze cieszyć się będziecie, ale teraz nie opuszczajcie mnie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Benedicamus Domino, Deo gratias.